Ted Harmon, immigration.
Ted Harmon, Wydział Imigracyjny.
You're in a hell of a lot of trouble, sir.
Look at this fantastic gem. Have you ever seen anything like it before?
I'm telling you, I put this on my finger and I just feel like a million bucks.
But that's not what it's going to cost you. Members price $39.95. You would expect to pay, what, $150?
Three clubs.
3 trefle.
Six of hearts.
6 kierów.
Anybody know where the remote is? I know how this ends.
Gdzie pilot? Znam zakończenie.
We had friendly aliens at Area 51.
Mr. Prager, step outside, please.
Panie Preger, proszę wyjść.
Hey, Maybelle.
Wypuszczają mnie.
It's available for the original price of just $39.95.
Hope you weren't too uncomfortable.
Było panu wygodnie?
We call it the Celebrity Motel.
To nasz motel gwiazd.
No, I love sharing a bathroom with strangers.
Lubię dzielić łazienkę z obcymi.
It reminds me of summer camp.
Standard procedure. We had to make sure you were who you claimed to be.
Musieliśmy sprawdzić, czy jest pan tym, za kogo się podaje.
Hey, you weren't exactly handing out business cards yourself.
Trzeba było powiedzieć, że jest pan federalny.
You could have told me you were a fed. You know, why'd you take off like that?
Couldn't afford to have you blow our cover.
Bałem się, że zniweczy pan naszą misję.
We've had Tesla under surveillance for some time, suspicion of hiring illegal immigrants.
Podejrzewamy, że Tesler zatrudnia nielegalnych imigrantów.
Frank, never thought I'd be glad to meet you at a cheap motel.
Nie sądziłem, że ucieszę się na twój widok.
I'm sure they made you feel right at home.
Na pewno czułeś się tu jak w domu.
Were you aware the woman calling herself Adia Carlin was an illegal alien?
Wiecie, że Adia Carlin jest nielegalną imigrantką?
Well, yeah, technically, but I...
Thank you, Matthew. Mr. Harmon, <clears throat> we're convinced that this woman is a genuine political refugee.
Ta kobieta naprawdę jest uchodźcą politycznym.
Not according to the paperwork.
Z akt wynika co innego.
Well, can we at least talk to her?
Porozmawiajmy z nią.
What is she to you?
Kim jest dla pana?
Mr. Harmon, your boss is Mike Preston, right?
Pański szef to Mike Preston?
That's right.
Tak.
I'm sure he'd be very pleased to hear how very cooperative and kind you have been.
Będzie zadowolony, kiedy się dowie, jak świetnie nam się współpracowało.
I'll see what I can do.
Zrobię co w mojej mocy.
I want your team to wrap up this investigation,
Zakończcie to dochodzenie.
Huh. Any danger of me mistaking this for a vote of confidence?
Czyżbyś mi jednak ufał?
if you like.
Powiedzmy.
Do you wish to have your lawyer present?
Chce pani prawnika?
I want to see Victor Granger.
Chcę zobaczyć Wiktora Grangera.
I'm afraid not.
Przykro mi.
What exactly were you doing at Tesler Industries?
Co pani robiła w Tesler Industries?
Why did you falsify your documentation?
Czemu sfałszowała pani dokumenty?
I was afraid.
Bałam się.
Afraid of what?
Czego?
Being sent home, back to prison.
Że zostanę odesłana do domu i trafię do więzienia.
Criminal record.
Ma pani wyrok.
Miss, unless you cooperate, your plane for Beijing leaves tomorrow morning.
Jak nie zacznie pani współpracować, to rano odeślemy panią do Pekinu.
What the hell? Did you cut yourself?
Pocięła się pani?
Jesus! Get a doctor in here.
Wezwać lekarza.
Put your hands over your head. Keep them there. You'll be okay. You'll be okay.
To the best of my understanding, Adia has repressed everything about herself, her own name, her family, the person she was before she escaped from that prison.
Adia wyparła całą przeszłość. Prawdziwe imię, rodzinę. Po ucieczce z więzienia porzuciła starą skórę.
Look, I can't put a yarn like that in my report, Doctor.
Nie mogę tego wpisać do raportu.
You can't send her back there now.
Nie może jej pan odesłać.
Let us prove it to you.
Udowodnimy to panu.
How's that?
Jak?
I have a theory, it's only just that.
Mam teorię.
The game triggers Adia's suppressed memories.
Gra uruchamia wyparte wspomnienia Adii.
Now, with regressive hypnosis, I can safely guide her back through those experiences and help her put them to rest.
Za pomocą hipnozy mogę wrócić z nią do tych przeżyć i pomóc jej się z nimi pogodzić.
Wait a minute, just by hypnotizing her?
Za pomocą hipnozy?
Sometimes the only way to get on with the present is to
By iść przed siebie, trzeba zamknąć przeszłość.
just get rid of the past.
Sounds like some kind of new age thing.
To mi pachnie New Age'em.
Okay, here's the deal. You can have her only under my supervision.
Muszę przy tym być. Jej chłopak zostanie pod moją opieką.
Her boyfriend remains in our custody. And that's all pending approval from my supervisor.
Muszę dostać zgodę szefa.
Already taken care of.
Załatwione.
Please don't let them send me back.
Nie pozwólcie, by mnie odesłali.
Adia, we're getting you out.
Uwolnimy cię.
Now, Dr. Hendricks has a plan.
Doktor Hendricks ma pomysł.
But it'll mean facing what you've been through.
Musisz stawić czoło swojej przeszłości.
You up for that?
Zgadzasz się?
Yes. If that's what it takes to end this.
Jeśli tak trzeba, to tak.
There's an expression. That which does not kill me makes me stronger.
Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni.
I think you could teach Nietzsche a thing or two on that topic.
Mogłabyś nauczyć niczego kilku rzeczy.
And you could too, I think.
Pan też.
The past can hold you back.
Przeszłość będzie cię prześladować, jeśli na to pozwolisz.
But only if you let it. Wonder why Frank isn't here to see this.
Czemu nie ma Franka?
You ever think he might be just letting us do our job?
Może dał nam wolną rękę?
Not even for a minute.
Wątpię.
How's she doing?
Jak ona?
Heart rate slowing.
Zwolniony rytm serca.
Beta waves increasing.
Wzrasta częstotliwość fal beta.
Pentothal's taking effect.
To skutki pentatolu.
Anton should have no trouble hypnotizing her.
Nie będzie problemu z hipnozą.
How old are you?
Ile masz lat?
22.
22.
Let's go further back to your days as a student in Beijing.
Wróćmy do czasów, gdy studiowałaś w Pekinie.
Ning Li, how old are you?
Ning Li, ile masz lat?
18.
18.
Where are you?
Gdzie jesteś?
Beijing.
W Pekinie.
Student protest.
Na studenckiej demonstracji.
Soldiers are everywhere.
Żołnierze są wszędzie. Z dachów strzelają snajperzy.
Snipers on the rooftops. Tanks.
Jadą czołgi, ale my jesteśmy silni.
But we are strong. The people are on our side.
Ludzie są po naszej stronie.
What's happening with the soldiers?
Co się dzieje z żołnierzami?
The students are throwing rocks at them.
Studenci rzucają w nich kamieniami.
No, no, stop!
Stay with it, Adia. Stay with it.
Masz wszystko pod kontrolą.
You're in total control. What's happening?
Co się dzieje?
The rocks!
Kamienie.
I had to stop them. They were throwing the rocks.
Muszę ich powstrzymać.
What the hell?
Co jest?
Heart rate building, Anton.
Rośnie rytm serca, wysoka częstotliwość fal beta.
Beta waves peaking.
I know this hurts. It's only a memory.
Wiem, że boli, ale to tylko wspomnienie.
Got to fight it.
Walcz z nim.
You've got to go on. It's only a memory. Good. Now, try to remember how you healed yourself.
Przypomnij sobie, jak się uleczyłaś.
What did you think about?
O czym myślałaś?
I fell out of a tree once.
Raz spadłam z drzewa.
My grandmother held me.
Babcia mnie przytuliła.
Her hands were so soft.
Jej dłonie były łagodne, pachniały pomarańczami.
They smelled of oranges.
Good, good. It's working.
Działa.
All right. Now don't be afraid.
Nie bój się.
Remember, you can wake up whenever you want.
W każdej chwili możesz się obudzić.
All right? Where are you now?
Gdzie jesteś teraz?
Still in the square.